Dziewiąty ogólnopolski przystanek P A T. Jestem tutaj wśród Was. Mówimy o modzie na życie bez uzależnień. Mówimy o tym, że warto, że można, że my wszyscy, mówimy tutaj dzisiaj, mamy taką odwagę, mamy taką gotowość, by mówić tym, których nie ma tutaj, że życie bez uzależnień jest lepsze, że to jest idea P A T-u, że to jesteśmy my prawdziwi bez fikcji, że profilaktyka może być fajna, że społeczność P A T-u ma coś ważnego do powiedzenia. To jest nasz głos. Głos P A T-u. Dziękuję Wam za to bardzo.